Chcielibyście, żeby być jak postrzegani, jak inaczej w stosunku do tego, jak dzisiaj już jesteście?
Na pewno byśmy nie chcieli być nazywani kiedykolwiek boys bandem. Jakoś tak nam to, nie to, że uj- u, u, ujmuje czegokolwiek, ale my jako my siebie nie postrzegamy jako boys band, nie traktujemy jako boys band. Nie chcielibyśmy, żeby też inni nas traktowali jako boys band. To, że jest nas pięciu chłopaków, to, to, to jest tylko takie pozory.
Nic nie znaczy.
To, to jest tylko pozory.
Dementujemy tutaj, dementujemy tutaj nie, niepoprawne nazewnictwo. No, znaczy, oczywiście nie, nie, nie mówimy, że boys bandy są złe, tak, oczywiście są bardzo fajne.
Nie, tylko po prostu mylenie nas z boys bandem jest po prostu no, myleniem nas z boys bandem, bo nie jesteśmy boys bandem, a jesteśmy bandem. Band gra na instrumentach, boys band nie gra na instrumentach, takie proste.
I jeszcze kilka tam rzeczy, tak, oczywiście.
A w takim razie taki wizerunek, który chcielibyście mieć, powiedzmy, za rok, za pięć lat?
Za rok, za pięć lat.
A, nie, bardzo, bardzo e, jeśli chodzi e, o nasz wizerunek, bardzo chcielibyśmy po prostu, mm, kolokwialnie mówiąc, wbić się po prostu w taki e, kultowy może jakiś, e, tak jak kiedyś były właśnie zespoły e, pokroju Wideo, Lady Pank, tak, to żebyśmy po prostu wbili się w taki e, kultowy pop, rock, czy coś takiego.
Skóry glony. <laughs> Żartujemy sobie.
<laughs>
Ponieważ jesteśmy po prostu my i nie chcemy nikogo naśladować, ale po prostu tak czujemy i tacy chcielibyśmy być.
Cześć, z tej strony Felivers.
I zapraszamy do obejrzenia naszego nowego teledysku do piosenki Niebezpiecznie.
Jest to oczywiście przedsmak tego, co się będzie działo na drugiej płycie i serdecznie zapraszamy do oglądania.
Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.